24 czerwca spod gnieźnieńskiej katedry ruszyła po raz 12 ekumeniczna pielgrzymka od Jana do Piotra i Pawła. Uczestnicy podróżują do Magdeburga. Pielgrzymka złożona z grupy niemiecko-polskiej, pieszo oraz różnymi środkami lokomocji wyruszyła w drogę do miejsc religijnych w Polsce i na terenie Niemiec. Głównym celem wędrówki jest jednak poznanie siebie nawzajem.
Zupełnie nowe spojrzenie i na siebie, i na życie, na Europę. Dopiero wtedy, kiedy wychodzimy ze swoich domów. W ogóle całe założenie pielgrzymowania od samego początku, gdy ludzie ruszali z miejsca, odkrywali, że lepiej ruszyć z miejsca i nabrać dystansu do domu, też i do siebie, do wszystkiego, czym się żyje, żeby potem jeszcze lepiej, z jeszcze większą ochotą wrócić i pielęgnować swoją tożsamość. To dopiero przejrzenie się w świecie i w innym człowieku daje nam gwarancję rozwoju. Gdy będziemy stać w miejscu, siedzieć tylko przy sobie i nawzajem się emablować, no to nie dojdziemy ani do pełni, którą odkrywamy w Chrystusie jako chrześcijanie, ani też nie rozwiniemy się po ludzku.
W tym roku przypada 50. rocznica wprowadzenia dekretu o ekumenizmie na Soborze Watykańskim II. Dlatego hasło tegorocznej pielgrzymki brzmi: czy Chrystus jest podzielony, który ma głosić brak podziałów i różnic.
Ciągle mi się przypominają słowa papieża, który tutaj w 97 roku, papieża Jana Pawła II, który nam wszystkim przypomniał, że to można sobie porozwalać wszelkie mury. No co z tego, że runął mur berliński, ale największe mury trwają jednak w sercu. I widzę, właśnie wędrując, spotykając innych ludzi, jak bardzo trzeba nad tym pracować, tak wyciągać te cegiełki uprzedzeń, takiego dobrego samopoczucia. Czasem mnie to dziwi, że ludziom wystarczy to, że już są, że oni już są wierzący, że żyją tak, jak żyją, że nie są gotowi ani się rozglądać po świecie, że świat wcale nie jest taki jednolity i że trzeba się z tym światem pojednać, czyli być razem.
Pielgrzymka jest wędrówką, która pozwala poznać inne kultury i wzajemne relacje. W ciągu tych 7 dni uczestnicy mają do pokonania 400 km, które mogą przemierzyć w dowolny sposób. Podczas podróży ważnym jest jednak, aby wspólnie spotykać się na postojach.
No, w tym roku mamy temat biblijny, jak każdy rok. To pytanie świętego apostoła Pawła, czy Chrystus jest podzielony po prostu, bo to jest taki obraz z zewnątrz, patrząc na różne kościoły, ale nie jesteśmy, nie dajemy się już podzielić, bo jesteśmy razem w jednej wspólnocie ekumenicznej.
Interesującym elementem pielgrzymki jest ikona Przemienienia Pańskiego, która w Gnieźnie została podzielona na części. Każda z nich trafiła do uczestnika wyprawy.
W czasie drogi chodzi o to, żebyśmy próbowali się dopasować te obrazy, także te nasze kawałki w ręku będą też nas mobilizowały do tego, żeby codziennie, na każdym etapie, na postoju, przed noclegiem szukać kogoś, kto pasuje do tego mojego, przynajmniej 4 ludzi muszę poznać, tak, którzy pasują do tego, więc na 6 dni to jest i tak, i tak duże zadanie. Więc jeśli dobrze wykonamy to zadanie w czasie drogi, to ufamy, że w Magdeburgu, gdy dojdziemy, po prostu bardzo szybko ten obraz ułożymy i tam Wróci nam jeden obraz Chrystusa przemienionego.